A, zakładam kukurydzę, to branie. Dzisiaj łowię na moje ulubione zanęty. Ostatnio tylko je stosuję. Grunt Bites Meusa mikropeletem. To jest na leszcza jedna torba. Namieszana jest z dodatkiem robaków białych, czerwonych, mrożonych i do tego jeszcze jest wsypana mrożona konopia. Druga zanęta to tak samo, ta sama firma, tylko że ta jest linkara, zielona taka. No, branie akurat. Kurde, jest branie. O, coś cięższego będzie. Oj, ładnie. O, kurde, może większy leszczyk. Ale podeszły. I tu podeszły na tego leszcza właśnie, na tą zanętę. Na tą zieloną na razie nic. Jest, czy się spiął? Pewnie leszcz, bo już się poddał. No już taki może być fajniejszy leszczyk. A, ładnie. I to jest na białego i czerwonego na ten pęczek. Dobra. O, piękny już ten jest. Ten już jest piękny. O, bo tylko się nie odczepił. Jest. Ale piękny leszczyk. O, ten już jest ładny. Już jest co dźwigać. Patrzcie. Chciałem wytłumaczyć, kurna, i akurat wziął. Zapięty delikatnie na dolną wargę. A te robaki tylko się zsunęły. Cały czas są żywe. Zygmunt, uspokój się. Ale piękne, zobaczcie.
50 cm. I zobaczcie, pobranie takiego dużego leszcza. Cały czas na gumce wszystko nie wygląda, nie jest zmemlane, nie jest jakoś, no co prawda się utopiły, ale nie są jakoś nieatrakcyjne. No i co, może teraz dokończę. Wziął mi, nie dokończyłem. Druga zanęta to pokazywałem. Ta sama firma, Meusa, mikropelety. To jest linka karaś. No na nią na razie nic nie ma, żadnego efektu w tym momencie. Jeszcze dodałem do niej taki specyfik. Zobaczymy. Na razie, no mówię, nie ma nic na tą zieloną z dodatkiem tego specyfiku z Match Pro. Oczywiście też tam dodałem białe, czerwone robaki. Dodałem jeszcze do obydwu zanęty pieczywko fluo. No ale tak jak mówię, lewa wędka, czyli linka karaś, meus, grunt, tam są dwie kukurydze na włosie. Już testowałem, bo dawałem już i pelet wanilię z takim liquidem. Kukurydzę tym smarowałem i smarowałem tym pelet i no niestety efektu nie ma. Później jeszcze inne smaki popróbujemy, jak dalej nic się nie będzie działo. Na razie rządzi kanapka biały z czerwonym na gumce, na haku i na tej zanęcie Gruntbitesa leszcz z dodatkiem prażonych konopi. Postanowiłem na tej drugiej wędce zmienić też na robaki. Zobaczymy. Tutaj pelet, kukurydza raczej nic na razie nie działała. O, znowu branie, znowu zmiana. Ach. Znowu nie mogłem dokończyć, było branie. Niestety mam tutaj, nie mogłem dobrze przyciąć, bo się zahaczyło o ten liść pieprzony. A co chciałem powiedzieć wcześniej, że dobra, zmieniamy tutaj przyponik na tak samo na robaka. Zobaczymy, jak ta zanęta zielona będzie się sprawowała. Haczyk bodajże dziesiątka. Zobaczymy, jak ta zanęta będzie zanęta sprawowała się na robakach, bo być może nie pasują mi dzisiaj pelety, a nie kukurydza, tylko wolą mięsko. Dzisiaj rybki. Szybko pyk, mamy. Tam może założę dwa białe. Nie wiadomo, czy dzisiaj biały rządzi, czy czerwony. Tam jest kanapka biały-czerwona, to zobaczymy dwa białe. Czy ta zanęta po prostu nie działa dzisiaj, czy po prostu nie działają dzisiaj inne specyfiki, tylko biały robak, że dzisiaj rządzi.
Mogła być też ładna rybka, bo ładne było branie. No i dobra, druga, zobaczcie, na gumce, robak żywy, cały czas się rusza. Nie jest zabity w żaden sposób, jedynie może się utopić, ale jak są naprawdę świeże robaki, to nawet ciężko je utopić. No dobra, zakładam, nabijam i zobaczymy na tej zielonej, bo mam dwuliniowo. Foremkę namaczam, żeby lepiej się odkleiło. Daję go, nie podsypuję pod niego, tylko daję go, żeby od razu eksponował się po zarzucie. Pyk. Widzicie, i wtedy on jest tutaj na wierzchu i w zasadzie zanęta trzyma żyłkę, dopóki się nie rozpuści, ale robak już, to, że się ruszają, to już wcześniej wabią rybę. Dobra, zarzucam i zobaczymy, co dalej. Może uda mi się wytłumaczyć, jak nic mi nie weźmie, jak rozrobię taką zanętę, bo to jest zwykła zanęta, to nie jest zanęta jakaś specjalnie do metody, sucha zanęta to do robienia, tak? Robię to wszystko w zasadzie, można powiedzieć, z takiego swojego doświadczenia, czyli nakleistość. Ta zanęta już ma sama to do siebie, że ona już fajnie po dodaniu wody, ona już się fajnie trzyma i nawet podajnika. Stosuję te podajniki burtowe Mikado i dzięki temu ta zanęta przy uderzeniu o wodę wcale się nie rozwali, dopada na same dno. Ale mimo wszystko, że ona już jest taka klejąca, można powiedzieć, się nadaje do podajnika. Dodaję jeszcze taki w sklepie Sum zakupiony mocny klej, tylko to jest klej typowo na bazie produktów naturalnych, żadnej chemii, żadnych tam, tak jak bentonit czy inne, nie zabija robaka i tak dalej. Jest to tak, jakbyśmy sobie w domu zrobili klej z takich naturalnych składników, jak płatki owsiane i tak dalej, i tak dalej. Więc jak mi trochę przeschnie, oczywiście domaczam troszeczkę wodą. Wcześniej jeszcze dodawałem kukurydzę, mam jeszcze groszek, ale na razie nic z tych rzeczy nie dodaję. Zobaczymy. Później może jeszcze podam trochę ziarenek groszku. Co kukurydza z Lidla tym razem, bo zawsze z Biedronki, a tym razem z Lidla, ale naprawdę bardzo twardziutka, jest fajna. Super. Nie wiem, czy się na nią nie przerzucę, bo ostatnio z Biedronki mnie trochę zawodziła. Później po trochu doda się, później po trochu jeszcze dodam, zobaczę do zanęty, bo to też pcham w koszyczki. Dobra, czekamy na branie. Mamy kolejne branie. Znowu leszczowa rządzi. Pewnie leszczyk teraz będzie mniejszy raczej. A tak do dna ucieka, dziwne. Tak, leszczyk. Leszczyki podchodzą, trochę więcej podnęciłem.
Chodź do tatusia, tylko nie w krzaki, nie w krzaki. Dobrze. Kolejny ładny leszczyk. Jest. O, się nawet wyczepił. Poobijane jakieś. Hop. Kolejne branie. O, troszkę może większy, albo tylko tak z początku. Piękne. Znowu się coś uwiesiło. Po dłuższej przerwie nie było trochę brań, ale coś naszło. Leszczy. No na pewno, teraz telefon jeszcze. Nie ma czasu, panie. Jest kolejny leszczyk. O, jakiś piękny. Jest coś kolejnego. No bo pewnie taki. A chociaż ten trochę ciężej idzie. No. Może większy, już go z daleka widać. Nachodzą falami. No, mniejszy, waleczniejszy. Pięknie zapięty. Delikatnie, jak widać zawsze dolna warga. Odczepiamy do wody. Praktycznie wszystkie leszcze na jeden pakiet robaczków. Także przy stosowaniu gumki kupno tylu robaków staje się bezsensowne. Teraz zmienię, no bo jak mam, to zmienię na świeże. Ale bardzo długo się trzymają, nic się z nimi nie dzieje, żadne flaki. Mówię. Wyśmienita sprawa.
Można nawet założyć dwa czerwone, zobaczymy. Jeden biały, dwa czerwone. Trzy sztuki. Gumka się na tyle rozciągnie. Czasami jest problem z ich włożeniem, ale jak się je ściśnie z tyłu, to one są bez ruchu. Widzicie, teraz trzy sztuki. To ładna choineczka powstała. Podejrzewam, że jeszcze więcej można założyć, jak na lina czy coś to. Albo większą gumkę. I się nie wydostają, jak widzicie, przez cały czas łowienia. O, tu jednego przekułem, ale nic się nie stanie. Dobra, rzucamy dalej. Kolejny leszczyk. Wydaje się większy. O. Albo znowu walczy ostro. Czyli smakuje im leszczowa zanęta Meusa. No już pięknie zapięty. Dolną wargę delikatnie. Oddaj. Piękny. Znowu rybka. Pewnie znowu leszczyk. Tak, już tam się wywija. Chodź do tatusia, chodź, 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 nie szalej. Mamy kolejnego przyjaciela. O. No, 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 no. No. Proszę bardzo. Cały czas gumeczka, rybki takie same, robaczki. Ale kurna, silny. No i dobra, zobaczymy, co tam się udało nam złowić. Ten już ładny. Chodź tu bliżej, kolego, pokaż się tylko i zaraz wracacie do wody.
No i dobra. Człowiek spakowany. Trzeba tylko zobaczyć, czy nic się nie zostawiło. Czy jest porządeczek. Żadnych śmieci się nie zostawiło, żadnych gadżetów się nie zostawiło. Rybki odpłynęły. Nie miały chęci jak tu leszcze, bo to zmęczone, jeszcze trochę do zdjęcia przemęczyłem. Ale jak widać, trochę jeszcze je dotleniłem i uciekły. Także fajnie dzisiaj było. Ja jestem zadowolony. Miły dzień, trochę za gorąco tylko. Te słońce mnie przypaliło, jestem zjarany jak... Może tak nie widać, ale pewnie czerwony jestem. Dobra, dzięki za oglądanie i do zobaczenia nad wodą. Trzymajcie się.